Ruch TV, oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Jerōnie, jak tak na to patrza, to tak choby mi ftoś kawałki serca wyrywoł. Tela piyknych wspōmniyń. Ech, chyba niy było zica na tym stadiōnie, z kerego żech niy dar dzioba. Na szczynście bydymy mieli ôkazjŏ pożegnać naszego staruszka już we sobota 28 czerwca. Na mediach Ruchu Chorzów mŏcie wciepniynty cołki plan. Startujymy już ô 10:30. Jŏ niy moga sie doczekać szpilu gwiazd, kery startuje ô 15. Te chopy, co wylezōm na boisko, szczelili razym wiyncyj torōw niż jŏ. A, lepij niy gŏdać. Po tym szpilu nasza ôbecnŏ drużyna zagrŏ symboliczny sparing ze Wartōm Poznań, bo genau ze Wartōm my grali na ôtwarcie Cichej we 35. roku, czyli dokładnie 90 lŏt tymu. Po szpilu imprezujymy na placu ôd Bojownikōw, a ô 21:30 w luft pōdzie w pierōny fajerwerkōw. Wykupiliście już wszyske bilety we sprzedaży online. Beztōż jak chcesz jeszcze przijś na tyn szpil, to bilet kupisz ino stacjōnarnie, we kasie. Gańba niy być. A, i jeszcze jedna sprawa. Kożdy, fto kupi coś we naszych strefach, dostanie gratis ôryginalny bilet z lat 70. ze specjalnym sztymplym zamōwiōnym na to wydarzynie. A bydzie co kupować, bo klub przigotowoł do wŏs gadżety na ta ôkazjŏ. Eleganckie treski i szale. To tela. Widzymy sie na Cichej. Pyrsk!